No witam, dzień dobry. E, chciałem was, wam powiedzieć, że jadę teraz, z-, jestem tutaj przy, na, w miejscowości Valence we Francji. To jest takie południowa Francja, raczej w, trochę wschodnia, a ja jadę na, na, na zachód, na poł-, południowy zachód i jadę do miejscowości Flora, Florac. To, to jest na, poł-, na ten, na południowy zachód, Florac i tam dalej nie wiem co. Jadę w tym kierunku, bo chcę się po prostu, zbliżam się raczej do wody, tam do, do, na dół i tamtędy będę s-, jechał na zachód na, do Hiszpanii, nie? Chcę się dostać do Hiszpanii. W zeszłym roku wjechałem do Hiszpanii, próbowali mnie okraść, ale, e, niedaleko Barcelony. I, i wiecie co, wróciłem z powrotem do Francji i zrezygnowałem, ale w tym roku <laughs> już pojadę na pewno i <laughs> będę się bardzo pilnował, żeby się to nie powtórzyło. No dobra, będę wam da-, zdawał relacje, e, z, z trasy i przede wszystkim staram się nakręcać. Tutaj w tym Valence nie ma specjalnie co, co nakręcać. No miasto jak miasto, jak francuskie miasto. Każdego miasta nie będę się zatrzymywał, nakręcał. Wybieram jakieś ciekawsze momenty, bo to by było bez sensu, bo <laughs> nie dojechał. No fajnie. To na razie pozdrawiam z podróży. Jest fajnie, bo jest fajna pogoda. Nie jest za gorąco, nie jest za, za tego. Słońce świeci. W koszulce, w krótkich spodenkach można chodzić. W nocy jest temperatura super. No także na razie jestem zadowolony, jeżeli chodzi o stronę pogody. A w ogóle to jest wszystko right. Okej, tymczasem coś wam powiem. E, jak wyjechałem z ten Valence, e, do, do tego miasta, co jadę, to nastawiłem G P S, żeby nie jechać, e, tymi drogami płatnymi, ekspresówkami, a żeby coś zobaczyć, bo do tej pory jechałem przez Francję i cały czas ekspresówką waliłem i po dziesięć piętnaście euro za, za niedaleki przejazd. I nastawiłem sobie teraz, żeby jechać lokalsem i mam już, już i wiecie, no bo tak to zo-, sobie zobaczę dużo Francję i patrzcie, jadę i już mam perełkę <laughs> fajną znalazłem po drodze, piękny zamek. Nawet nie wiem, jak ta miejscowość się nazywa. Parking jest za darmo, jest luz, bo jeszcze nie ma tu dużo turystów i teraz idę zwiedzać, idę nakręcać ten zamek. Dosłownie mam niedaleko parę kroków. Trzymajcie się i zobaczymy się na zwiedzaniu. Tymczasem, no zobaczcie, tu ludzie pomału się zbierają. Będą coś pompować, grać. To jest taka mała mieścina francuska. Ale wiecie, Dzisiaj jest sobota, to w każdym mieście się coś dzieje. O tej porze jak jest ciepło. Francja! Niech żyje Francja! Francja! No to alejeczka taka fajna. A tu ktoś sobie zawiesił dwa rowerki. Pewnie poszedł na kawę. No niedługo tu się zacznie orkiestra, bębnienie. No, zbierają się i zaraz będzie bambaramba. O, o. Francuskie miasteczko. Nie wiem, co oni mają.
De France. Um, uh, no, no, no.
Second word?
It's a it's a game like you have the soccer, and you have also the.
Oh, soccer. Oh, oh, oh.
eh, Like it's not the soccer. It's it's like it's rugby. It's like with the um, the ball is different. Boys are like that.
Oh, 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 oh.
Uh, no, not um, not football.
No?
Um, in fact, uh, La Voulte win in uh, in in nineteen seventy.
They win in the world. Oh.
They they were uh, French French champion of rugby.
Oh, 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 French champion.
Yeah. Yes. And so yes, and they go to the stadium right there uh, to to celebrate uh, the uh, it was fifty years old, fifty, yeah, fifty-two, but COVID.
What is, what is the, the flag over there? Oh, stadium. Oh, celebrate.
<laughs> So it's the fifty.
But COVID, yeah.
<laughs>
All right. Thank you. I, I'm drive, you know, the car.
You're welcome.
Yeah, you see this one?
Ah, okay.
I'm from Polonia. And I drive, I wanna, you know, I make a video, you know.
I'm going to show you the the game, uh, the sport, uh, the kind of sport it is, because I don't. Uh, this is the game, you know, with the this ball, uh, this this ball,
Oh, that's a, the, like American football.
uh, a little bit like this, but not the same, really same thing.
A little bit, yeah? Yeah, yeah, yeah.
But that's yeah.
I understand. Yeah, beautiful.
In the car, you, the man who hand the
People live here.
um five thousand, yeah, uh, in the city.
Five thousand. I go like when, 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 how was, how was the, the city, Venice, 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 and I go for down, you know.
Oh oui. Ah, okay, yeah.
No i zaczynają, ruszają. Come on, guys.
Ale co ta koza znaczy, to nie wiem. Paryż. Miasto Paryża.
Tutaj jadę drogą w kierunku Aubenas. A gdzie dalej, co będzie dalej, to zobaczymy. Na razie w każdym razie jadę do Aubenas. Niedaleko miasta Aubenas. Tu francuskie wioski są teraz. Przejeżdżam. Miasteczko.
Po trzystu pięćdziesięciu metrach skręć w lewo, W D dziewięćset dwadzieścia jeden, R U E D U I V T, Entre deux Bouillers.
Al-, alpejskie miasteczko. No, po drodze dojadę do Waj.
Skręć w lewo, W D dziewięćset dwadzieścia jeden, E. Bez zmian na wprost.
Francja, Francja, elegancja, ale bez przerwy są wyboje tu specjalnie.
Bez zmian przez cztery i trzy dziesiąte kilometra. Bez zmian na wprost, Chemin de la Guillotine. Po dwustu metrach, bez zmian w lewo, Chemin de la Guillotine. Bez zmian przez jeden kilometr.
Cały czas wyboje. Bez przerwy. Kurczę.
Tu wyjechałem z Aubenance i spójrzcie, jak, jaki zameczek, ale jest w remoncie. Wiecie co? W tej Francji to tu jest strasznie dużo tych zamków różnych.